Dzisiaj w naszym programie rozmawiamy o oświacie i już z nami kolejny gość, Piotr Łojek, świętokrzyski kurator oświaty. Dzień dobry, panie kuratorze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Nowy rok szkolny rozpoczął się wczoraj, 1 września. Nowy rok szkolny przyniesie wiele zmian, wiele wyzwań dla uczniów i dla nauczycieli. Nauczyciele mówią, że będzie to trudny rok. W pana opinii będzie to trudny rok?
Żaden rok szkolny nie jest łatwy, każdy przynosi pewne zmiany. Będzie to rok, no, ja bym to nazwał, sporych wyzwań, które mam nadzieję wszyscy spełnimy i podołamy.
Mówi pan kurator o sporych wyzwaniach. Pierwsze z nich dotyczą chociażby zmiany w karcie nauczyciela. Mam na myśli likwidację godzin czarnkowych, tak zwanych godzin czarnkowych. Czy to jest dobre posunięcie w pana opinii?
Wydaje się tak, to był przepis, który był martwy, to miała być godzina do dyspozycji nauczyciela, rodzica, do konsultacji. Z informacji, jakie uzyskaliśmy ze szkół, przepis, jak mówię, był martwy, czyli bardzo mało rodziców, nauczycieli, uczniów się zgłaszało, znaczy nauczyciele byli gotowi, uczniów się zgłaszało, w związku z tym jest odgórna likwidacja tej jednej godziny czarnkowej, natomiast konsultacje z nauczycielami, z rodzicami przechodzą na poziom szkolny, o tym będą decydować dyrektorzy szkół wraz z Radą Rodziców, nauczycielami, samorządami uczniowskimi, jak będzie wyglądała komunikacja, jeżeli chodzi o komunikację nauczycieli, uczniów i rodziców.
Nauczycieli, uczniów. Ale to nie jedyna zmiana zapisana w nowelizacji karty nauczyciela. Dotyczą one już tak bezpośrednio nauczycieli, gdyby pan kurator przypomniał.
Tak, jest spory pakiet dla nauczycieli. Mówimy tutaj o tak zwanych nagrodach jubileuszowych. Za ileś lat pracy należą się nagrody jubileuszowe i teraz jest taka zmiana, że za 40 lat pracy to kiedyś było 250% pensji podstawowej, teraz będzie to 300%. Wchodzi zupełnie nowa nagroda jubileuszowa po 45 latach pracy, 400%. Jest też duży pakiet związany z tak zwanymi urlopami na poratowanie zdrowia, przechodzeniem na świadczenia kompensacyjne nauczycieli. Te zmiany wchodzą 1 stycznia. Jest jeszcze jedna ważna zmiana dla nauczycieli, którzy będą chcieli w przyszłym roku pójść na emeryturę. Do tej pory było to trzykrotne wynagrodzenie miesięczne, teraz będzie to sześciokrotne. W związku z tym, jeżeli ktoś będzie chciał, to musi to zrobić po 1 stycznia, jeżeli będzie chciał skorzystać. Wszystkie inne zmiany wchodzą 1 września i tutaj są dwie ważne zmiany, może trzy nawet. Jedna to są tak zwane godziny ponadwymiarowe, różnie bywało w różnych samorządach. Jeżeli nauczyciel jechał na wycieczkę, szedł na zawody sportowe, to samorządy nie zawsze wypłacały tak zwane godziny ponadwymiarowe. Dzisiaj, jeżeli to dyrektor deleguje nauczyciela do opieki nad uczniami, czy to na wycieczce, wyjściu do kina, zawodach sportowych, to należy je wypłacić i nie wolno dzisiaj dawać tak zwanych zastępstw doraźnych nauczycielom specjalistom, czyli to jest pedagog, pedagog specjalny, psycholog, nauczyciel, bibliotekarz, w czasie, kiedy wykonują swoją inną pracę. I duża zmiana dla dyrektorów szkół. Będzie możliwość przedłużenia kadencji o kolejne 5 lat bez konkursu dla dyrektora szkoły w porozumieniu z kuratorem oświaty.
No to chyba rozwiąże trochę też problem samorządowców, bo czasem tak było, że nikt się po prostu na ten konkurs nie zgłaszał.
Tak, a czasami było tak, że naprawdę był dobry dyrektor i samorządowcy go chcieli po prostu dalej, bo bardzo dobrze się albo zmienić, albo dobrze współpracować, więc czasami te konkursy po prostu były bezpodstawne, więc to jest takie wyjście naprzeciw.
Zmienić albo zmienić. Mhm.
Jeżeli samorząd będzie chciał konkurs, to może go zorganizować, ale jeżeli będzie chciał przedłużyć, no to po uzyskaniu pozytywnej opinii kuratora oświaty będzie takie przedłużenie mógł zrobić. Tylko raz dla tej samej osoby.
Tylko raz dla tej samej osoby.
Dokładnie tak.
Weszły dwa nowe przedmioty, edukacja obywatelska, edukacja zdrowotna. O ile ten pierwszy nie budzi kontrowersji, będzie to przedmiot obowiązkowy. Edukacja zdrowotna będzie przedmiotem, jest właściwie przedmiotem nieobowiązkowym i on budzi wiele kontrowersji. Czy te obawy nauczycieli, uczniów, rodziców są uzasadnione?
Moim zdaniem nie. Zacznijmy od edukacji obywatelskiej. Zastępuje historię i teraźniejszość. Przedmiot, który ma być realizowany, tak, będzie obowiązkowy, będzie oceniany, natomiast jego formuła będzie odejście od formuły takiej akademickiej, czysto wykładowej, do udziału uczniów w takich metodach projektowych. Każdy uczeń będzie musiał wziąć udział w co najmniej 4 projektach w cyklu nauki tego przedmiotu. To będą różne, ale bardzo prospołeczne, tak żeby uczniowie mogli sami wziąć udział w pewnych wydarzeniach, czy to społecznych, czy to patriotycznych, czy to wolontaryjnych. To będzie ich decyzja, natomiast na pewno będzie to bardziej projektowy niż taki wykładowy przedmiot.
Żeby takie do wykucia.
Chcemy wyjść ze szkoły, żeby to się nie odbywało tylko i wyłącznie w klasach, w salach lekcyjnych, tylko gdzieś na terenie na przykład miasta.
Mhm. I to też takie, moim zdaniem, taki troszeczkę ukłon w stosunku do takiej historii tych miejsc, w których mieszkamy, no bo młodzież będzie zdopingowana, żeby poznać jakieś ciekawe miejsca czy ciekawych ludzi, po prostu poznać tą historię.
Dokładnie tak, wziąć udział w wydarzeniach patriotycznych. Nie wszyscy uczniowie w nich biorą udział, ale też ważny jest udział młodych ludzi w życiu społecznym. To są chociażby wybory. Mamy doświadczenia, że młodzież nie zawsze uczestniczy w wyborach aktywnie, tak jakbyśmy chcieli. To jest nasz obowiązek, ja uważam, patriotyczny, obowiązek obywatelski, więc symulacja wyborów chociażby na terenie szkoły może pozwolić zrozumieć młodym ludziom, bo nie wszyscy się interesują tym, Że to jest ważna rzecz, że to jest święto demokracji i że idąc na wybory mamy wpływ to, co się będzie działo w naszym mieście, kraju, świecie.
Nawet poprzez udział w wyborach do samorządu uczniowskiego, czy tak jak w przypadku Ostrowca Świętokrzyskiego do Młodzieżowej Rady Miasta, czy Młodzieżowej Rady Powiatu. To już taki zalążek demokracji będzie się budził u tych młodych ludzi.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Niektórzy chcą być kandydatami, muszą wiedzieć, jak kandydować, jak prowadzić kampanię, a ci, którzy będą ich wybierać, muszą być świadomi swojego wyboru i wiedzieć, na czym to polega.
Mhm. Drugi przedmiot, edukacja zdrowotna. No tu już <laughs> jest większa chyba zagwozdka w szkołach.
Tu jest, nie wiem skąd to się bierze, dlatego że zastępuje przedmiot, który istnieje od wielu, wielu lat. To jest wychowanie do życia w rodzinie.
Wychowanie do życia w rodzinie. Mhm.
Mamy do tego przedmiotu podstawę programową, mamy nauczycieli, natomiast ten przedmiot wchodził lata temu, nie pamiętam czy 20 czy 25, ale na pewno dawno. Świat się dzisiaj zmienił. Wyzwania przed szkołą, przed młodymi ludźmi, przed ich rodzicami, przed nauczycielami się zmieniły. Wtedy, kiedy wchodził dostęp do internetu, nowe technologie, dostęp do nowych technologii smartfonów był zupełnie inny. Dzisiaj to jest powszechne. Wtedy nie mówiło się o hejcie w internecie, nie mówiło się o uzależnieniach behawioralnych od internetu, od zakupów, od gier, od seriali, od Facebooka, od wszystkich innych.
W ogóle od siedzenia przed ekranem.
Od siedzenia przed ekranem, bo po prostu nie było takiego, tego nie było, więc tych wyzwań nie wiedzieliśmy o takich wyzwaniach.
Przed ekranem. Tego nie było. Mhm.
Dzisiaj one są. O ile nie mamy przemocy takiej fizycznej w szkołach, naprawdę znikomy, tyle przemoc psychiczna, hejt jest po prostu przerażający.
Istnieje. Tego nie widać, a jest.
I tego nie widać, a to boli czasami bardziej niż dotyk. Więc trzeba zrobić wszystko, żeby tą młodzież przed tym uchronić. Co za tym idzie? Mamy doświadczenia, że młodzież jest, ten wskaźnik BMI jest bardzo zły w Polsce. Mamy młodzież otyłą, młodzież, która jest mało aktywna ruchowo. W związku z tym wszystko w tym przedmiocie edukacji zdrowotnej się znajduje. Kontrowersje budzi
Aspekty seksualne.
aspekty seksualne. Nie ma ich w szkole podstawowej, w podstawie programowej. Nikt o tym nie mówi, ale nie ma. Jest moduł dojrzewanie, ale przecież o dojrzewaniu od wielu, wielu lat młodzież uczy się, czy uczniowie, na biologii, na przyrodzie w klasie czwartej.
Na biologii.
To wtedy zaczyna się proces dojrzewania, wtedy zaczynają się przemiany w naszych organizmach i uważamy, że lepiej, ja tak uważam, ale myślę, że twórcy tego w zamyśle jest takie, że lepiej, żeby się młody człowiek dowiedział tego ze szkoły, od fachowców, w porozumieniu z rodzicami, niż z internetu, nad którym nie mamy żadnego panowania. Więc i tam są wszystkie treści przekazywane i te, których nie chcielibyśmy, żeby młody człowiek 10, 12, a nawet 17-letni widział, oglądał i z nich korzystał i czerpał to jako skarbnicę wiedzy.
I tam są wszystkie treści przekazywane.
Oczywiście świat jest dzisiaj taki, że nie unikniemy rozmowy o tej seksualności, o tym, co się dzieje, więc ten moduł też jest w szkołach ponadpodstawowych, natomiast nie wierzę w to i ufam dyrektorom i znam nauczycieli, że nie dopuściliby na terenie szkoły do przemycania przez kogokolwiek żadnych treści, które by były niepożądane i niezgodne z podstawą programową. Rodzice będą decydować we wrześniu i pełno piątego.
Tak, do 25 września muszą się określić.
Tak, ale dyrektorzy szkół mają obowiązek zorganizowania spotkań z rodzicami, przedstawienia informacji, jak będzie ten przedmiot nauczany, kto go będzie nauczał, bo mogą go uczyć nie tylko jeden nauczyciel, może go uczyć wielu nauczycieli. Można go podzielić na moduły. Nie każdy jest psychoterapeutą, nie każdy jest psychologiem, nie każdy jest dietetykiem z nauczycieli, więc lepiej wziąć kilku nauczycieli, którzy w jakiejś dziedzinie są specjalistami, niż żeby przekazywać jakieś treści, które czasami może by były szkodliwe, może nie tyle szkodliwe, co niekoniecznie profesjonalne.
Specjalistów. Szkodliwe dla młodych ludzi.
O, tak bym to nazwał.
Mhm.
I dopiero po tych spotkaniach rodzice mogą zadeklarować wypisanie dziecka z tego przedmiotu.
Jedna godzina religii mniej będzie w tygodniu. Czy będzie to skutkowało ruchami kadrowymi względem osób, które do tej pory uczyły religii? Bo to nie we wszystkich szkołach uczyli księża, w niektórych uczyły panie, panowie katecheci.
Tak, nie mam sygnałów, jesteśmy po spotkaniach w całym województwie. Nie mam żadnych sygnałów takich, które by powodowały niepokój, że coś złego się może zadziać. Myślę, że dyrektorzy, z tego co wiem, część nauczycieli, katechetów, to nie wszyscy mieli tylko jeden kierunek. Więc czasami ta nauczanie religii czy kwalifikacje do nauczania religii były połączone z innymi kwalifikacjami, które ci nauczyciele mają. W związku z tym, mówię, nie mam na dzisiaj niepokojących sygnałów.
No tak, dopiero mamy drugi dzień września, więc też trudno, wcześniej by było.
Tak, ale nie, to ja już bym miał wcześniej. To by było już na poziomie gdzieś maja, czerwca, że jacyś nauczyciele w dużej ilości tracą pracę i coś trzeba z tym zrobić.
Mhm.
Dzisiaj mamy 1 września, szkoła się rozpoczęła. Mówię, nie mam, drugi właściwie, nie mam informacji, żeby nagle ktoś stracił pracę i to tylko dlatego, że jest jedna godzina religii.
Drugi września. Mhm. Zmienia się podstawa programowa przedmiotu wychowanie fizyczne. Teoretycznie wygląda to wszystko bardzo ładnie. Więcej ruchu, więcej spacerów, urozmaicone zajęcia, tak żeby nie było tylko rzucanie piłki, ale i taniec, gimnastyka. Szkoły są przygotowane na to wyzwanie?
Tak, i nauczyciele podejrzewam, że też, mam pewność, że są przygotowani. To nie jest pierwsza zmiana podstawy programowej z wychowania fizycznego. Sygnały były takie, że za dużo sportu, za mało rekreacji i że oceniane są umiejętności sportowe, niekoniecznie umiejętności Aktywnego spędzania, aktywności fizycznej, ruchu, dokładnie, ruchu, rekreacji.
Aktywności fizycznej, bo ona jest przecież szeroko rozumiana pojęcie, aktywność fizyczna.
Były sygnały, że za dużo gramy w piłkę nożną albo za dużo gramy w siatkówkę i to jest oceniane. Ta podstawa programowa daje pewną swobodę, dobrowolność i nauczycielom, ale też możliwość inwencji twórczej uczniów. Tak jak pani powiedziała, może być taniec. Jeżeli uczniowie będą chcieli zorganizować czy to zajęcia, nie wiem, aerobiku, czy to jakiegoś tańca, czy innych form aktywności, które by się im akurat podobały i chcieliby w nich brać udział, to ta podstawa programowa daje nauczycielowi możliwość organizacji takich zajęć. Jest duży nacisk na to, żeby ta część zajęć odbywała się na świeżym powietrzu. Szkoły są przygotowane. Ja odwiedzam wiele szkół na terenie województwa. Naprawdę na palcach można policzyć jednej ręki szkoły, które by można powiedzieć, że nie mają żadnej infrastruktury sportowej. Zajęcia z tańca można zorganizować nie tylko w hali sportowej, nie tylko czy z aerobiku, czy z fitnessu.
To prawda.
Może to być sala lekcyjna, może to być kawałek korytarza, może to być boisko, plac przed szkołą, może nie musi to być super nowoczesne boisko ze sztuczną nawierzchnią, ma być bezpiecznie i o tym zdecyduje nauczyciel.
Boisko, jak ciepło jest.
Natomiast chodzi też o to w tej podstawie programowej, żeby ta młodzież nie tylko traktowała wychowanie fizyczne jako jeden z przedmiotów i aktywność fizyczną jako jeden z przedmiotów, który trzeba po prostu, że tak powiem, odbyć w szkole i o nim zapomnieć, żeby angażowali swoich rodziców, rodzeństwo, przyjaciół do tego, żeby aktywnie spędzać czas zarówno po zajęciach szkolnych, jak i po skończeniu szkoły.
Wywołaliśmy w naszej rozmowie temat cyberprzemocy wśród uczniów w szkołach. Czy w jakiś sposób Państwo z kuratorium będziecie chcieli przeciwdziałać temu problemowi, bo problem jest i tak naprawdę pogadanki z nauczycielem czy policjantem nie rozwiązują tego problemu.
Tak, problem jest duży, jest przez nas zauważony, on jest bardzo poważny. Chcemy dotrzeć do wszystkich grup, bo to uważam, że tutaj wszystkie grupy, czyli nauczyciele, uczniowie, ale również rodzice muszą w tym uczestniczyć. Jesteśmy po kilku konferencjach, spotkaniach z różnymi osobami, które się tym zajmują na co dzień, które potrafią i terapeutami, i osobami, które się zajmują ze strony prawnej tym cyberprzemocą, bo to jest bardzo ważny aspekt moim zdaniem. Jedna sprawa to jest zdrowie psychiczne młodych ludzi, którzy są nękani, są hejtowani, ale nie mówimy często o konsekwencjach prawnych, a to jednak są konsekwencje prawne dla osoby, która to czyni i dla osób, które ją chronią.
Konsekwencje tego psychiczne dla osoby, która to czyni.
Musimy uświadomić rodzicom, że są w tym procesie bardzo ważni, bo mieliśmy taką sprawę, gdzie między dziewczynkami, uczennicami, koleżankami doszło do sprzeczki. To się wylało hejtem do grupy społecznej na mediach społecznościowych. I co się okazuje?
Po analizie między 8 a 14, kiedy dziewczynka jest w szkole, nie było hejtu z jej strony, bo nie miała czasu. Szkoła zrobiła wszystko, żeby do minimum ograniczyć jej możliwość korzystania z telefonu, bo była zajęta innymi czynnościami.
Mhm.
Ale dziesięciolatka, jeżeli między 22 a 3 rano
Jest aktywna, to jest coś nie tak.
jest aktywna bardzo, no to przepraszam, to nie jest wina szkoły.
Wina szkoły teraz. Mhm.
Tutaj musimy współpracować z rodzicami. Jesteśmy po wstępnych rozmowach z Komisją Europejską. Nasz europoseł Adam Jarubas jest szefem Komisji Zdrowia w Parlamencie Europejskim. Zaprosił mnie do współpracy. Bardzo poważne badania będą zakończone podsumowaniem i dużą konferencją i warsztatami, gdzie będziemy pracować właśnie z tymi wszystkimi grupami, nauczycielami, uczniami i rodzicami, właśnie na temat hejtu, wykluczenia cyfrowego.
No bo również cierpią i nauczyciele, to trzeba podkreślić. Nie tylko hejt jest skierowany w stronę rówieśników, ale również w stronę nauczycieli.
Oczywiście tak. Dokładnie tak. Czasami nauczyciele zakładali grupy. Ustawa Kamilkowa tego zabrania dzisiaj. My też apelujemy, żeby do minimum tą aktywność nauczyciel, uczniowie, szczególnie nieletni, ograniczyć. Mamy dziennik elektroniczny. To jest oficjalne źródło kontaktu i kanał kontaktu pomiędzy szkołą, nauczycielem, wychowawcą, a rodzicami, uczniami.
Mhm.
Niekoniecznie grupy na mediach społecznościowych. Ale ten hejt naprawdę też wylewał się bardzo mocno na nauczycieli.
Panie kuratorze, na podsumowanie naszej rozmowy, co możemy powiedzieć o świętokrzyskiej oświacie? Ilu mamy nauczycieli, jak ona wypada na tle kraju?
Mamy nauczycieli wystarczająco tyle, żeby nie było zagrożenia, jeżeli chodzi o realizację podstawy programowej z jakichkolwiek przedmiotów. Jesteśmy takim województwem, gdzie oświata jest największym pracodawcą, więc jakby zapotrzebowanie na nauczycieli u nas jest może nie tyle znikome, co wystarczające. Natomiast w dużych miastach jest to większy problem. Tam, gdzie są duże aglomeracje, brakuje nauczycieli edukacji przedszkolnej, brakuje nauczycieli tak zwanych zawodowców teoretycznych, praktycznych, nauki zawodu.
Nauki zawodu. Mhm.
Natomiast wiek może niepokoić, bo ta średnia jest sporo powyżej 50 lat, jeżeli chodzi o średnią wieku, nawet w naszym województwie. Więc na pewno systemowo trzeba się będzie zastanowić nad tym, jak zachęcać młodych ludzi do tego, żeby trafiali do zawodu, bo powiem szczerze, że różnie to bywa z ich aktywnością, jeżeli chodzi o młodych ludzi.
No z pewnością wynagrodzenie godziwe, o czym wielokrotnie mówią nauczyciele, byłby takim jednym z elementów, które zachęcą.
Myślę, że tak, natomiast dzisiaj naprawdę nauczyciele, jeżeli pracują i mają ten stopień nauczyciela dyplomowanego, to to wynagrodzenie w stosunku do innych grup zawodowych nie jest najniższe. Oczywiście Każdy by chciał zarabiać za swoją pracę jak najwięcej. Trwają rozmowy. To już nie jest na poziomie kuratoriów oświaty, tylko rządu, związków zawodowych, ministerstwa.
No dokładnie tak. Wczoraj była pikieta, jeszcze zapowiadają związkowcy z Solidarności.
Pikiety
Takie jest prawo nauczycielskie, wyrazić swoje niezadowolenie.
To jest prawo w ogóle nas wszystkich, na tym polega demokracja, że możemy w sposób kulturalny wyrażać swoje poglądy i niezadowolenie.
Dziękuję bardzo, panie kuratorze, za rozmowę, za przyjście do studia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję państwu za uwagę.